Sam o siebie sam, sam. Sama o siebie sama. Sam o siebie sam, sam. Sama o siebie sama. Sam o siebie zadbam, zadaję pytania tylko do męca, ona odpowiada. Nie Hollywoody, otwórz serce na ludzi. Każdy człowiek choć różny, tak jednakowo równy. Czuj duch, bądź sobą, rób swoje tu. Od kołyski w harmonii aż po grób. Raz, dwa, trzy, wychodzę z siebie. Staję z boku, dopiero widzę, gdzie biegnę. Leśnym korytarzem liści, ciemno dookoła. Moja dusza mnie woła. Wybieram proste życie, bez ściemy, proste problemy. Tego, co wciskacie na mnie, chcemy. Jestem dorosły, wybrałem drogę. Jestem sobą, robię swoje. Jesteś dorosły, wybrałeś drogę. Bądź sobą, rób swoje. Nie goń łudy, otwórz serce dla ludzi.
To jest właśnie ta twoja wolna wola. Jesteś wolnym atomem. Pozwolisz się złapać, zamknąć w rameczki, w pudełeczko. Twoja na przykład fantazja jest bez granic. Twoja wola jest bez granic. To dlaczego sobie stawiasz granice? To, co ty potrafisz, a więc każdy człowiek, każda cząstka nie ma granic.
Mówią, seks to demony, związki utratą energii, więc idę sam, ale nie chcę sam bez kobiety. Płyniesz w rejs, chcesz zabawić się. Wyciągam ci rękę albo burta. Jak jestem rumakiem, to tylko myją z lustra. Wybieram życie, nie bóstwa, wolę twoje usta. Bez pomadek świecidełka, po prostu przeżyj coś, co zapamiętasz. Wstań z tych kolan i nie klękaj, bo nie da zamknąć się ducha do pudełka. Ten świat skażony tak bardzo, można poddać się tak samo łatwo. Lecz nie po to żyjemy, by żałować. Nie ma prawa żaden nad żadnym stać. Bądź sobą, rób swoje, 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 bądź sobą, rób swoje.